Barbara Nowacka.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. Po 10 kwietnia tutaj na tej izbie pamiętam, jak zebrali się wszyscy. My, rodziny, staliśmy tam, patrzyliśmy na puste miejsca udekorowane kwiatami, na izbę, która umiała pamiętać, na izbę, która umiała okazać szacunek. A co dzisiaj widzę? Śmiechy, docinki. Naprawdę to pana śmieszy? Naprawdę pana śmieszy to, czego wysłuchaliśmy w raporcie? Te ponad 14 lat, kiedy przecież wielu z nas, ludzi, których ta katastrofa dotknęła osobiście, dla jednych, tak jak dla mnie, to była matka, dla innych, tak jak państwo tu obecni na sali, znajomi, przyjaciele, prezydent Lech Kaczyński, jego małżonka, to byli bliscy ludzie. I wszyscy chcieliśmy żyć nadzieją, że nie tylko może wielkie pojednanie, ale jakaś rodzaj wspólnoty, dobrej pamięci, odbudowanie zaufania do państwa, do jego instytucji ma szansę nastąpić. I to wszystko zostało zniszczone i zawłaszczone dla interesów partyjnych. Przecież większość z was patrzyła z zażenowaniem, jak również posłowie PiS, jak co miesiąc rozkręcała się polityczna awantura, gdzie nikła pamięć o bliskich nam ludziach. Tylko dlatego, że ktoś uznał, że to jest polityczne paliwo. Ale nadal wielu wierzyło. Wierzyło i w pewnym momencie, kiedy mieliście pełnię władzy, 8 lat. Gdyby był czas, gdyby było coś do wykazania, to przecież mieliście całe instrumenty państwa, żeby wszystko wykazać. A co się okazało? Raporty fałszowane, korygowane przez rodziców i znajomych, korygowane przez przyjaciół, chowane fragmenty zamówionych za publiczne pieniądze badań, zgubione i zniszczone materiały dowodowe.
Jak pan śmie?
Tak, panie pośle, jest półtorej minuty. Wy 14 lat kłamaliście. Pan Antoni Macierewicz miał możliwość z tej mównicy, jako minister, jako poseł, przez wiele lat opowiadać, co chciał. I nam zamykano mikrofon. I to pan pamięta. W poprzedniej kadencji parokrotnie próbowałam też z wami podjąć dialog i wyłączany był mi mikrofon. I dziękuję pani marszałek za uszanowanie tej chwili. Ja nie proszę o głos jako minister, chociaż mogłabym mówić 15 minut, bo to nie widzę tej potrzeby dzisiaj. Bo tak samo jak wy na tej izbie Będę pamiętać te dobre chwile, te chwile wspólnoty, ale nie pozwolę też, by pamięć naszych bliskich była przez tyle lat kalana, przez tyle lat wykorzystywana. Wy nie wiecie, jak się czuli ci, którzy prosili o to, by ich najbliżsi nie byli ekshumowani, bo wiedzieli, że to jest kawałek politycznej gry. I większość polityków PiS, dlatego ich między innymi tu nie ma, też wiedziało, że jest to kolejna gra części PiS-u z drugą częścią PiS-u. Dopuścili się tego, bo było wam to na rękę, bo było wam to wygodne do politycznego interesu. Gdyby cokolwiek było do udowodnienia, to co, nie mieliście siły, nie mieliście narzędzi, czy nie mieliście pieniędzy? Mieliście dokładnie wszystko. I jedyne, co żeście udowodnili, że niektórzy z was są obsesyjnymi kłamcami. Są kłamcami, którzy fałszowali raport pod swoje tezy. Powinno być wam wstyd. Panie premierze, panie ministrze Cezary Tomczyk, panie ministrze Adamie Bodnar. Dziękuję wam, bo nie wiecie, jak ważne dla wielu osób było to, co wydarzyło się kilka tygodni temu, kiedy pokazaliście machinę kłamstw, kiedy pokazaliście, jak wiele zła wyrządzono, jak wiele podłości spotkało tych wszystkich, dla których pamięć o ofiarach katastrofy smoleńskiej nie jest wyłącznie figurą retoryczną, ale jest sensem często i sensem ich życia i jedną z najbliższych rzeczy, która ich dotyka. I chciałabym powiedzieć, że mam nadzieję, że to jedna z ostatnich debat na ten temat. A następna debata będzie o uchyleniu immunitetów tym, którzy dopuścili się kłamstwa, nadużyć i przestępstw w ramach swojej działalności publicznej w sprawie katastrofy smoleńskiej.
Dziękuję, pani minister. Proszę o zabranie głosu wiceprezesa Rady Ministrów, ministra obrony narodowej, pana ministra.